Dziewczyny, pogodzę was i króliczki i zostaniecie przyjaciółkami.
Nie będą się z nami przyjaźnić, Ebi.
Dziewczyny, znam króliczki, są dobre.
Oby nas nie wyrzuciły, inaczej będzie wstyd.
Nikt was nie wyrzuci, pospieszcie się. Króliczki, króliczki, tu wasza Ebi. Dziwne, dziewczyny nie ma. Króliczki, króliczki.
Ebi, nie ma ich, zostawiły liści.
Jak to ich nie ma? Ach, te króliczki. Króliczków nie ma w pokoju. Proszę, opuść nasz pokój, zamknij drzwi i nie zbliżaj się do naszych szafek. Pamiętaj, że w naszym pokoju znajduje się monitoring. O wow. Pojechałyśmy do butiku kupić ubrania. Zapraszamy na nasz koncert. Całujemy króliczki.
Mają takie fajne życie, pojechały po nowe ubrania.
Dziewczyny, króliczki mają dzisiaj koncert. Króliczki mają koncert. Jak mogłam zapomnieć, przecież ćwiczyły.
Trenerko Ebi, już zmieniłaś temat. Nie interesuje nas ich występ.
Dziewczyny, tak nie można, musimy iść na ich koncert.
Hej dziewczyny.
To nie te dziewczyny, które chcieliśmy zobaczyć.
Gdzie króliczki? Gdzie Nat?
Chłopaki, króliczków nie ma w pokoju, ale trzymałyśmy się z daleka od szafek. Chciałam pogodzić dziewczyny z króliczkami, ale ich nie ma.
Gdzie one są?
Co z was za chłopaki, że nie wiecie, gdzie są wasze dziewczyny?
Pojechały do butiku kupić nowe ubrania, bo ja zupełnie zapomniałam, że króliczki mają dzisiaj koncert.
Koncert, dokładnie.
Gdzie koncert? Jaki koncert?
Noworoczny koncert, chłopaki. Kupiliście już bilety?
To koncert naszych dziewczyn, nie potrzebujemy biletu.
Ale jak wy chcecie zdążyć na koncert, to lepiej się pośpieszcie.
Pewnie nie zostało za dużo biletów.
Nie martwcie się, zdobędziemy bilety. Dziewczyny, pospieszcie się, musimy kupić bilety.
Będziemy na koncercie.
Będziemy na koncercie.